Witajcie nic po nie. Długo nie musieliśmy czekać na betę, więc sprawdźmy osobiście, jakie zmiany na nas czekają. Na wstępie pragnę zaznaczyć, że era Age of Heroes jest w trakcie prac i jako taka, żadna ze znalezionych w niej zmian i implementacji nie jest ostateczna. Podobnie dokument z listami poprawek, który będzie aktualizowany, poprawiany i uzupełniany w okresie publicznej wersji beta klienta. Jest to przykład bazy, w której miałem obsadzonych niewolników przy wszystkich stanowiskach. Obecnie jak widać pusto, niewolnicy znikli, ale nie do końca. Jeśli mieliśmy ich w stanowiskach i zapomnieliśmy wyjąć przed aktualizacją gry, to znajdziemy ich w tych samych stanowiskach, jednak nie spełniają już wcześniejszej funkcji. Nie ma już slotów, więc jak ich przydzielić do pracy? Zbudowałem małą bazę, w której wszystko za chwilkę przetestujemy. Aby cokolwiek zrobić z naszym niewolnikiem, będziemy musieli go postawić tak samo jak trala. Oczywiście zabierze on jedno miejsce w naszej społeczności i będzie można go zabić. Stawiamy go gdziekolwiek w naszej bazie, a on już sam znajdzie odpowiednie stanowiska, które automatycznie zajmie w obrębie pięćdziesięciu metrów. Obecnie nie ma limitu, ile stanowisk może obsadzić dany niewolnik. Myślę, że zmieni to się w najbliższym czasie. Stawiamy na przykład dziesięć pieców i jednego hutnika, a on wszystkimi piecami się zajmie. Prawda, że to ułatwia sprawę? Widzimy, że niewolnik poszedł sobie do stanowiska kowala. Automatycznie dodało nam go do wszystkich stanowisk odpowiadających jego profesji. Dodatkowo widzimy, jakie bonusy dostaniemy w trakcie tworzenia broni. Spójrzmy teraz na inne stanowiska. Możemy przenosić go między stanowiskami i niekoniecznie odpowiadającymi jego profesji. Jednak jest to tylko animacja postaci, która nie ma wpływu na daną profesję. Jeśli posiadamy niewolników tej samej profesji, ale z innymi bonusami, to automatycznie doda ich do stołów, w których możemy zmieniać ich w zależności, jakie bonusy chcemy uzyskać w przedmiocie, który stworzymy.
Mamy teraz większy wpływ na to, jak wyglądają nasi niewolnicy umiejscowieni przy stanowiskach. Nierzadko mieliśmy poplątanie z pogmatwaniem i każdy niewolnik różnił się od siebie znacząco. Teraz możemy ubrać ich tak jak chcemy, przefarbować ubrania, a nawet uzbroić. To gdzie go postawimy nie ma znaczenia. Animacje są świetne, ale on i tak będzie przypisany tylko do stanowisk odpowiadających tylko jego profesji. Celem Funcomu były żywe miasta i tak też się stało. Kiedy w dzień niewolnicy przechadzają się po naszej bazie, piją, jedzą i siedzą czasem odpoczywając, to w nocy raczej zobaczymy ich śpiących w łóżkach. Czasem to będzie nasze łóżko w naszym pokoju. Oczywiście takie łóżka musimy wcześniej postawić, by cieszyć się animacją. Nie wszyscy jednak niewolnicy będą chodzili bezwiednie po naszej bazie. Funcom zdecydował, że będzie kilka wyjątków. Mowa tu o tancerzach, łucznikach stacjonujących na murach oraz wojownikach broniących bram bądź też drzwi. Umieszczając ich w tych miejscach mamy pewność, że tam pozostaną. Stwórzmy dla naszych niewolników jakieś zagrożenie. Jak widać, wszyscy ruszyli od razu do ataku. Jeśli damy im porządną zbroję oraz broń, to mamy całkiem niezłe zaplecze. Możemy też ich szkolić do dwudziestego poziomu. Nie zastąpi to porządnego wojownika, ponieważ ich statystyki są bardzo słabe, ale też nie zaszkodzi, by wzmocnić nasze siły wewnątrz bazy. Ogólnie statystyki kowala nie są złe. Te po osiągnięciu dwudziestego poziomu też całkiem niezłe. Jednak jest to kowal z oczyszczenia, więc troszkę lepszy od zwykłych. Mamy też możliwość ustawienia zachowania. Problemem jest jednak coś innego. Jest to wczesna beta, więc myślę, że to się jeszcze zmieni w najbliższym czasie. Obecnie nie bardzo słuchają naszych poleceń, żyją własnym życiem przechadzając się po naszym mieście. Jak widzicie, moja baza jest malutka. Wasze obawy odnośnie wychodzenia niewolników poza teren bazy były dla mnie priorytetem, żeby to sprawdzić. Specjalnie nie stawiałem murów, aby mieli swobodę poruszania. W czasie moich testów i w czasie kręcenia tego filmu żaden niewolnik nie opuścił terenu bazy, nie zapodział się, nie wpadł pod tekstury.
No dobra, sprawdźmy, jak to działa. Umieściłem jedno krzesło na fundamencie, a drugie normalnie postawiłem na ziemi. Zobaczymy, czy któryś z niewolników zechce wyjść kawałek przed bazę i na które krzesło usiądzie. Ale przedtem sprawdzę to osobiście. Jak widzicie, można umieścić niewolnika tylko na krześle, które stoi na fundamencie. Teraz troszkę przyspieszę czas i zaczekajmy chwilkę. No niestety. A może dobrze. Żaden z niewolników nawet nie podszedł do krzesła. Zrobimy to inaczej. A więc fundamenty są wyznacznikiem, w które miejsca chodzi niewolnik. Macie teraz dowód, jak to działa w chwili obecnej. Wstępnie misja z Freją została przetłumaczona już na język polski. Otrzymamy troszkę dialogu i jakiś tam wybór w rozmowie. Dostajemy od niej pierwszą misję w postaci przeszukania zabitych ludzi w pobliżu chaty.
Might be able to craft you something
Niestety, misji w obecnej chwili nie da się jeszcze wykonać. Jakiś błąd uniemożliwia przeszukiwanie zwłok. Sprawdźmy zatem Liu Feia. Nie chcę za dużo wam zdradzać, by nie psuć zabawy z gry.
Student of the
Powiem tylko, że jest troszkę więcej dialogu i że pierwszą misję da się ukończyć normalnie. Nie da się też ukończyć misji jednej po drugiej. Postać informuje nas, że jest zmęczona i żeby przyjść później. Przypominam, żeby zacząć rozmowę z Liu Fei, trzeba przedtem nauczyć się magii. Po ukończeniu misji nagrodą w końcowym etapie ma być tral.
You make your
Twoje decyzje i wybory zadecydują, jakie będzie posiadał statystyki i bony. W trakcie robienia misji będą również drobne nagrody dekoracyjne oraz ekwipunek, jak broń czy zbroja. Liu Fei po pierwszej misji decyduje się na chwilę odpoczynku.
powers.
W jego umyśle rodzi się pragnienie chwili relaksu.
I will call out
Dziwne, bo jest duchem. No, ale niech mu będzie. Kiedy wrócimy do naszej bazy, po krótkim czasie usłyszymy jego głos i zobaczymy, że pojawił się we własnej osobie i nowymi zadaniami do wykonania.
the ingredients.
Bądź jednak czujny, bo może pojawić się gdziekolwiek w obrębie bazy.
Czy waszym zdaniem te misje zrehabilitują dziurę, która powstanie po zabraniu karnetu bojowego?
Will be difficult.
Jest to wczesna beta i wszystko jeszcze może ulec zmianom. Dlatego zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. Jeśli macie jakieś pytania, proszę kierować je w komentarzach pod filmem. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Miłego dzionka!